Witam. Dzisiaj Boże Ciało. Procesja na Boże Ciało, a Jacek na procesji Mańkiem. Pilna robota z Krakowa zabrać żelastwo do Przegini. No i tak, rano do kościoła na 8 i teraz na procesji. Takie życie kierowcy pomocy drogowej. Tamci już czekają. No nic, trzeba będzie poczekać, aż ta procesja przejdzie, no bo co? Strażacy powiedzieli, że nie zmieszczę się tam Mańkiem tym objazdem dla osobówek i muszę czekać. No to będę na procesji. Ojejku. Nie zanudzam, pozdrawiam na razie.